Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem Ciacho, a dzisiaj taki, słuchajcie, no dziwny film, bardzo dziwny moim zdaniem, ponieważ no ten film będzie taki nietypowy, ponieważ no myślę, że słuchajcie, tytuł jest bardzo przyciągający, a słuchajcie, w sobotę wydarzyła się dosyć ciekawa historia, więc myślę, że wam mogę, słuchajcie, opowiedzieć tą historię i tak jak jest, słuchajcie, zawarte w tytule, historia nosi, słuchajcie, tytuł Jak zarobiłem 100 zł przeglądając YouTube'a. No, więc jeśli, słuchajcie, jesteście ciekawi, to zostawcie na start łapeczkę i zaczynamy. Okej, no więc dobra, opowiem wam, słuchajcie, całą historię. Otworzymy sobie tutaj kalendarz i uwaga, sobota była 5. Więc słuchajcie, 5 czerwca normalnie była, słuchajcie, 22. No, patrzę sobie, a mówię, słuchajcie, co tam na YouTubie słychać. No, tak sobie na telefonie scrollowałem w dół, nie? I w pewnym momencie, słuchajcie, wyskoczył mi post z takiej właśnie społeczności. To była, słuchajcie, dokładnie 22:04, bo pamiętam, właśnie 5. I słuchajcie, wyskoczył mi post takiego jednego youtubera, co ma 5000 subów. No i jest to, słuchajcie, właśnie taki youtuber Fitley. Znaczy kiedyś tam mi, słuchajcie, jakieś tam coś tam wyskoczyło właśnie mi jakiś jego film, ale szczerze to się, słuchajcie, w temat nie zagłębiałem, nawet sobie, słuchajcie, tutaj nie sprawdzałem tego. No i dobra. Tak jak wam, słuchajcie, mówiłem, wyskoczył mi tutaj post, więc sobie tego posta właśnie szukałem. O, to był, słuchajcie, dokładnie ten post, tak jak widzicie, 5 dni temu, a dzisiaj mamy 8, czyli raz, 2, 3, 4, coś tam, a, bo to ten post był ogólnie, słuchajcie, 22 godziny wcześniej niż ja go zobaczyłem, nie? I słuchajcie, tutaj było takie coś, jakiś kodzik dziwny i pisze Battlefield 4, pierwszy lepszy Origin. No i ogólnie tutaj jest mój komentarz, tego nie zwracajcie uwagi. I tutaj, słuchajcie, no ludzie w ogóle piszą, o co chodzi, nie? Tutaj, słuchajcie, on normalnie wytłumacza gra dla kogoś, nie? I co, słuchajcie, to, słuchajcie, minęło 22 godziny, więc no każdy sobie, słuchajcie, pewnie stwierdził, że no, że już to na pewno, słuchajcie, wykorzystane. Większość z tego, co, słuchajcie, widzicie, to nawet nie załapała, że to jest kod na grę, no nie? No i co, słuchajcie, to jest Origin, z czego Origin jest, słuchajcie, mniej popularny od Steama, więc ja się też, słuchajcie, zastanawiałem, no czy ktokolwiek to wykorzystał, no bo już, słuchajcie, prawie doba, było, słuchajcie, 32 łapki w górę, więc no teoretycznie już ktoś to pewnie, słuchajcie, wykorzystał. Ale mówię, słuchajcie, nie zaszkodzi. Jest, słuchajcie, właśnie 5 czerwca, godzina 22:05. No ja tak z ciekawości biorę sobie, słuchajcie, to zaznaczam, daję sobie prawym, kopiuj, odpalam sobie Origina. Bo akurat się, słuchajcie, tak składa, że Origina mam. Jakieś tam gierki, wiecie, jakieś tam coś tam. Dobra, teraz ja się zaloguję. No i dobra, właśnie się tutaj odpala. No i dobra, mamy go, nie? No i dobra, w każdym razie, kliknę sobie tutaj Origin, wykorzystaj kod produktu. Wklepałem sobie tutaj, słuchajcie, właśnie ten kodzik. No i okazało się, słuchajcie, co jest, myślę, słuchajcie, bardzo dziwne, chociaż już to przede mną około 40 osób, słuchajcie, widziało, że, słuchajcie, normalnie kodzik działa. Dostałem giereczkę za free, ale to wam jeszcze, słuchajcie, zaraz udowodnię, tylko jeszcze raz sobie, słuchajcie, skopiujemy. Pokażę wam, słuchajcie, że to jest na pewno tutaj kodzik na tego Battlefield 4.
Co on tutaj, słuchajcie, pisze, więc czekajcie, Origin, wykorzystaj kod produktu, wklejmy dalej i zobaczcie, widzicie, tutaj ogólnie macie to ID twojego konta i adres e-mail z Amazon, no bo no nie chcę, żeby, słuchajcie, żebyście wiedzieli ogólnie, mój nick itd. Ale jak widzicie, słuchajcie, dajmy jeszcze raz anuluj, nie, a, dajmy jeszcze raz, słuchajcie, anuluj, żeby tutaj nie było. Jeszcze raz wam, słuchajcie, pokażę dokładnie ten kodzik. Wklejam, dalej i się, słuchajcie, wykrywa Battlefield 4. Czyli, słuchajcie, typek nie bejtuje, nie? Nie bejtuje, słuchajcie, gość. Więc no, bardzo fajnie. No i dobra, klikam sobie potwierdź i teraz piszę, ten kod został już zrealizowany. A dlaczego, słuchajcie, został zrealizowany? Odpowiedź jest bardzo prosta, no bo możecie sobie, słuchajcie, w moim tutaj, nie wiem, czy to można ekwipunkiem nazwać, ale po prostu, o, tak, w mojej bibliotece gier, dokładnie, no to SimCity już tam dawno temu dostałem, FIFA 18 też, a w każdym razie, słuchajcie, Battlefield 4 to jest chyba jakaś tam gra 18+, nie znam się w każdym razie, jak widzicie, piszę nowość, tutaj wam, słuchajcie, pokażę, nawet jeszcze jej nie pobrałem ogólnie. Czas, o, tutaj macie czas w grze 0 godzin, ostatnia aktywność, brak aktywności, no, coś takiego. No i dobra, słuchajcie, żeby wam to, słuchajcie, udowodnić, że to na pewno ja sobie odebrałem, to teraz wam, słuchajcie, tutaj pokażę kilka screenów. I dobra, słuchajcie, mam tutaj właśnie screena i jak widzicie dokładnie to, co wam, słuchajcie, pokazywałem, wyskoczyło mi coś takiego, tutaj wam pokażę, o, tutaj jest, słuchajcie, dokładnie data, to jest czwarty, a, to była to był piątek, a ja, słuchajcie, cały czas wam, słuchajcie, mówię, że to była nie, sobota, ale nie, to był, słuchajcie, piątek, czwartego, dokładnie. I jak widzicie, słuchajcie, to jest godzina 22:06, nie? 22:06. No i dobra, wyskoczyło mi dokładnie to, co wam, słuchajcie, pokazałem. O kurde, mam trochę przypał, bo ja tak przybliżam i oddalam, będę miał dużo zamazywania, kurde. Dobra, w każdym razie klikam sobie potwierdź i wyskakuje mi, słuchajcie, coś takiego, to jest dokładnie screen, zobaczcie, żeby nie było tutaj 22:07, żeby, słuchajcie, nie było. I widzicie, produkt dodany do konta, gratulacje, Battlefield 4 jest teraz na twoim koncie. Kliknij poniższy przycisk, aby pobrać swoją nową grę. Możesz też to zrobić w dowolnym czasie, później w bibliotece gier. Ja sobie, słuchajcie, dałem zamknij, żeby tego jak na razie nie robić. No i co, słuchajcie, następnie sobie, jak widzicie, tutaj 3 dni temu napisałem sobie dzięki za giereczkę za free. Ogólnie, żeby nikt tego nie wiedział, ale 2 lajki to sobie dałem z multikont, a trzeciego no to ktoś dał, więc dzięki wielkie. No i to słuchajcie, jeszcze tak słowem zakończenia, więc tutaj Fitley, dzięki wielkie za giereczkę. Bo tutaj widzę, że mi nawet nie odpisałeś ani nic, no więc zero aktywność. Ale w każdym razie, słuchajcie, dzięki i ogólnie pewnie się mnie, słuchajcie, jeszcze spytacie, po kiego grzyba ten film? No przecież kogo to interesuje, że sobie grę za free zgarnąłem?
A to jest, słuchajcie, myślę, taki ciekawy film, że jak ktoś wam kiedyś powie, ty, gościu, po co ty tyle czasu marnujesz, nie oglądaj tego YouTube'a, przecież to nie ma sensu. No, to widzicie, ja sobie dosłownie wszedłem na chwilę, odebrałem sobie, słuchajcie, giereczkę za 100 zł, a jeszcze wam, słuchajcie, pokażę, że to jest za 100 zł właśnie gierka. I słuchajcie, opłaca się, no opłaca się, no bo tylko, słuchajcie, oglądając YouTube'a wyskoczył mi, tak po prostu, słuchajcie, odświeżając palcem u góry na telefonie, po prostu mi wyskoczył pościg, odebrałem sobie normalnie giereczkę i jest koks. A teraz wam, słuchajcie, pokażę właśnie, ile ta gra kosztuje. Ej, słuchajcie, wiecie, co się właśnie stało? Patrzę sobie na cenę i to jest, słuchajcie, warte jakieś 5 zł. <laughs> Teraz to dopiero, słuchajcie, zauważyłem. O, tutaj widzicie, w takich innych sklepach to mamy za 30, 50 zł, coś takiego, ale <laughs> właśnie to, słuchajcie, widzę, ale nie no, na Allegro to... A, to nie jest Allegro. Kurde, słuchajcie, to jest dużo tańsze, ale dobra. Ja, słuchajcie, teraz to normalnie w tej chwili to dopiero zobaczyłem, że no jednak nie jest to 100 zł, więc przepraszam was, słuchajcie, że wcześniej mówiłem, że 100 zł, ale w każdym razie, no patrzcie, giereczka za free, no jest, nie? Tutaj no na niektórych sklepach nawet około widzę 30, 20-30 zł, więc słuchajcie, sorry, że was prowadziłem w błąd, nie, jednak nie 100 zł, tylko jak widzicie 14, ale no, powiedzcie, no nie fajnie mieć grę za darmo, tylko oglądając YouTube'a, no, moim zdaniem fajnie. No więc co, słuchajcie, słowem końcowym opłaca się oglądać moim zdaniem też, słuchajcie, właśnie YouTube'a, no bo czasami może wam, słuchajcie, jakiś tutaj kodzik na free giereczkę, możecie sobie, słuchajcie, jakiś tutaj kodzik właśnie znaleźć, albo jakieś oczywiście, słuchajcie, giveaway na żywo, też oczywiście można sobie coś wygrać. A propos giveawayów, to już niedługo u mnie też będzie, słuchajcie, giveaway, więc koniecznie śledźcie. No i co, słuchajcie, taki myślę ciekawy film, a tak szczerze to nie miałem pomysłu, co tutaj nagrać, więc myślę, że na piątek coś ciekawszego, słuchajcie, wymyślę. No ale co, słuchajcie, jeszcze raz powtórzę, no opłaca się, opłaca się moim zdaniem. No i co, giereczka za free odebrana. No i co, to by było na tyle. W piątek, słuchajcie, postaram się zrobić jakiś super film, no coś, co jest ciekawe, nie? Bo myślę, że no niektóre osoby może to zainteresować, a niektóre nie. Więc no, zobaczymy, czy ten film się w ogóle przyjmie. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, subika, a ja się z wami żegnam. No i co, to by było tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć. Puu!